Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was porównanie trzech opasek fitness od Xiaomi: Mi Band 7, Mi Band 8 i Mi Band 8 Active. To trzy ciekawe modele, które różnią się designem, funkcjami i ceną. W tym odcinku sprawdzimy, co oferują, jakie mają mocne i słabe strony i która z nich będzie najlepszym wyborem. Zaczynamy! Wszystkie linki do produktów, które pojawiły się w tym filmie, znajdziecie w opisie poniżej. Są to najniższe ceny, które udało się znaleźć, więc sprawdźcie, jeśli coś Was zainteresowało.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej ciekawych zestawień, zapraszam do obejrzenia w jeden z rankingów, które właśnie pojawiają się na ekranie.
Design i wykonanie. Zaczynamy od wyglądu, który zawsze jest ważnym elementem przy wyborze urządzenia. Xiaomi Mi Band 7 to klasyka gatunku. Zaokrąglona kapsuła z gumowym paskiem, który jest wygodny i wytrzymały, ale nie oferuje dużej możliwości personalizacji. Design jest prosty, ale funkcjonalny, idealny dla osób, które cenią minimalizm. Xiaomi Mi Band 8 wprowadza więcej stylu. Dostajemy możliwość wymiany pasków, co pozwala dopasować opaskę do różnych stylizacji. To krok naprzód w porównaniu z Mi Band 7, szczególnie dla osób, które zwracają uwagę na detale. Z kolei Mi Band 8 Active stawia na prostotę. Konstrukcja jest lekka i wygodna, ale brakuje opcji personalizacji, co może być minusem dla osób szukających bardziej eleganckiego rozwiązania. Podsumowanie. Mi Band 7 oferuje prosty, klasyczny design, idealny dla fanów minimalizmu. Mi Band 8 to świetny wybór dla osób ceniących styl i personalizację, a Mi Band 8 Active to propozycja dla tych, którzy szukają lekkiej i funkcjonalnej opaski w przystępnej cenie. Ekran. Przechodzimy do ekranów, które są jednym z najważniejszych elementów opasek fitness. Mi Band 7 wyposażono w 1,62 calowy wyświetlacz AMOLED, który oferuje świetną jakość obrazu i dobrą widoczność w różnych warunkach oświetleniowych. Jest to jednak ekran bez większych innowacji. Mi Band 8 idzie o krok dalej. Dostajemy jeszcze jaśniejszy AMOLED z lepszym odwzorowaniem kolorów, co czyni go bardziej funkcjonalnym, szczególnie w jasnym słońcu. Mi Band 8 Active ma mniejszy wyświetlacz AMOLED, który nadal jest dobry jak na swoją cenę, ale brakuje mu tego wow efektu, który znajdziemy w droższych modelach. Podsumowanie. Mi Band 7 ma dobry ekran, który spełnia podstawowe wymagania. Mi Band 8 oferuje lepszą jasność i odwzorowanie kolorów, idealne dla wymagających użytkowników.
Mi Band 8 Active ma kompaktowy ekran, który sprawdzi się dla osób szukających prostych rozwiązań. Funkcje i oprogramowanie. Xiaomi zawsze oferuje bogate funkcje fitness, a te modele nie są wyjątkiem. Mi Band 7 to wszechstronny tracker z ponad 120 trybami sportowymi, monitorowaniem tętna, SPO2 i śledzeniem snu. To solidny zestaw dla osób aktywnych, które szukają prostych, ale funkcjonalnych rozwiązań. Mi Band 8 rozszerza możliwości, dodając tryb interwałowy dla biegaczy i funkcję grywalizacji, która motywuje do aktywności. To świetny wybór dla bardziej zaawansowanych użytkowników. Mi Band 8 Active oferuje tylko podstawowe funkcje, takie jak monitorowanie kroków, tętna i snu. To dobry wybór dla początkujących, którzy nie potrzebują zaawansowanych opcji. Podsumowanie. Mi Band 7 oferuje wszechstronne funkcje, które spełnią oczekiwania większości użytkowników. Mi Band 8 to wybór dla aktywnych, którzy potrzebują dodatkowych trybów i nowoczesnych funkcji. Mi Band 8 Active sprawdzi się dla osób, które chcą prostoty i podstawowych opcji fitness. Bateria i ładowanie. Jak wypada czas pracy baterii? Wszystkie trzy modele oferują solidne wyniki. Mi Band 7 działa do 14 dni na jednym ładowaniu przy typowym użytkowaniu. To świetny wynik w tej kategorii. Mi Band 8 oferuje podobny czas pracy, ale z lepszym zarządzaniem energią podczas intensywnego użytkowania. Mi Band 8 Active także działa do 14 dni, co czyni go bardzo konkurencyjnym w swojej cenie. Podsumowanie. Mi Band 7, Mi Band 8 i Mi Band 8 Active oferują podobny czas pracy baterii, który wynosi około 14 dni. Mi Band 8 wyróżnia się jednak lepszym zarządzaniem energią podczas intensywnych zadań. Cena. Na koniec sprawdzamy ceny. Mi Band 7 kosztuje około 140 zł. Mi Band 8 to wydatek rzędu 100 zł, ale za to więcej funkcji i lepszy design. Mi Band 8 Active jest najtańszy. Kosztuje około 90 zł, co sprawia, że jest idealnym wyborem dla osób z ograniczonym budżetem. Podsumowanie. Mi Band 8 oferuje świetny stosunek jakości do ceny oraz idealna dla osób szukających nowych funkcji i lepszego designu. Mi Band 7 to droższa opcja, a Mi Band 8 Active to najbardziej budżetowy model, który świetnie sprawdzi się dla początkujących. Podsumowanie. Który model wybrać?
Mi Band 7 to świetny wybór dla osób, które szukają solidnej i sprawdzonej opaski fitness w rozsądnej cenie. Idealny do codziennego monitorowania aktywności i zdrowia. Mi Band 8 jest dla tych, którzy chcą czegoś więcej. Lepszego ekranu, nowych funkcji sportowych i możliwości personalizacji. Natomiast Mi Band 8 Active to opcja dla początkujących. Prosty, niedrogi i wystarczający dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z opaskami fitness. Dajcie znać w komentarzach, który model najbardziej Wam przypadł do gustu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych recenzji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.